Ulice Leśna i Dworcowa w Narzymiu, choć gotowe już od jakiegoś czasu, zostały uroczyście oddane do użytku.
Przed chwilą dokonaliśmy oficjalnego otwarcia i oddania do użytku dwóch dróg na terenie sołectwa Narzym, a mianowicie przebudowaliśmy ulicę Leśną i ulicę Dworcową. To nie tylko poprawa bezpieczeństwa i komfortu jazdy, ale również poprawa estetyki tejże miejscowości. Drogi te stanowią ważny szlak komunikacyjny do ośrodków gospodarczych, to jest do miasta Działdowo i do miasta Mławy. Udało nam się w ramach inwestycji wykonać nie tylko nową nawierzchnię, ale również przebudować chodniki i wymienić nową sieć wodociągową. Wszystko to z myślą o naszych mieszkańcach i w trosce o bezpieczeństwo i komfort poruszania się po sołectwie Narzym. Z tych odcinków korzystają nie tylko mieszkańcy Narzymia, ale również okolicznych miejscowości w drodze do pracy, do przedszkoli i do szkół. Na modernizację wspomnianych odcinków drogowych gmina pozyskała środki finansowe w ramach programu Polski Ład w kwocie około 2 milionów złotych. Po przetargu okazało się, że musieliśmy dołożyć kwotę 500 tysięcy złotych do wspomnianych inwestycji. Za zgodą Rady Gminy udało nam się zrealizować te inwestycje. Dzisiaj cieszymy się nowo wybudowanymi drogami i poprawą jakości poruszania się po odcinkach dróg, które zlokalizowane są w centrum miejscowości i stanowią swoistą wizytówkę i są reprezentacyjne dla mieszkańców Narzymia.
Przyjeżdżając do gminy Iłowo-Osada, z reguły przyjeżdżam w dobrym humorze, bo przyjeżdżam na otwarcie inwestycji, na jakiś odbiór. Dziś ten humor jest potrójnie dobry ze względu na to, że odbieramy dwie drogi i klub Maluch Plus. Te dwie drogi były realizowane dzięki rządowemu wsparciu w ramach programu inwestycji strategicznych. Prawie 2 miliony złotych, czyli zdecydowana większość tej inwestycji została właśnie sfinalizowana z tych pieniędzy przekazanych jeszcze przez rząd pana premiera Mateusza Morawieckiego. Ale też jesteśmy tutaj, aby odbierać dostosowany budynek, w którym będzie znajdował się klub Maluch Plus. Dzięki temu małe, malutkie dzieci będą mogły spędzać tam swój czas, będą mogły się odpowiednio rozwijać, odpowiednio kształcić i to jest również bardzo dobra inwestycja.
Dzięki tym inwestycjom poprawi się jakość życia mieszkańców, zarówno komfort i bezpieczeństwo kierowców, jak i estetyka miejscowości.